To jest nasz drugi trening, troszeczkę nam się to przez te sprawy tutaj organizacyjne, pogodowe poprzesuwało. W tej chwili już znacznie, znacznie częściej te treningi będą. W tym roku mamy zaplanowane zdecydowanie indywidualne zawody ze względu na małą liczbę zawodników w tej lidze nieprofesjonalnej. No i oczywiście no, Puchar Polski, par klubowych, indywidualne Mistrzostwa Polski, indywidualny Puchar Polski. To są cykle zawodów, które odbywają się na czterech torach tutaj licencjonowanych. Przy czym indywidualny Puchar Polski przeznaczony jest tylko i wyłącznie dla amatorów, którzy wcześniej nie mieli tych licencji zawodowych. I takie zawody może zorganizować każde miasto, każdy klub, który po prostu w Polsce posiada licencję.
Jak pan przygotowywał się właśnie do tego sezonu?
Pod względem kondycyjnym to u kolegi na siłowni na Pomorskim w Atkonie mieliśmy tam dosyć takie fajne treningi wydolnościowe na kondycję siłowe. A pod względem sprzętowym zakupiłem jeden silnik od Piotrka Protasiewicza w tym roku, jeden wyremontowany, a ramy zostały z zeszłego roku.
A jakie cele pan sobie stawia przed tym nadchodzącym sezonem? Jakieś konkretne?
No, dojechać cało.
W tamtym sezonie widoczna była rywalizacja pomiędzy panem a Eugeniuszem Skupniem. Górą był zawodnik z Rybnika, w tym roku prawdopodobnie chciałby się pan na nim odegrać.
No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno no, ja dążę do tego, żeby jeździć jak najlepiej. Dużo trenuję, przygotowuję się tak samo bardzo dobrze. No wiadomo, jak jest Egon. Egon ma staż 20-letni, ścigał się z zawodnikami, no jest bardziej doświadczonym zawodnikiem ode mnie. Chociaż w zeszłym roku udało mi się go dwa razy pokonać.
Może nie jesteście zawodowcami, podejrzewam, że i tak potrzebujecie dużych nakładów finansowych, aby się w to bawić.
Uwierzysz mi, że tak. Ja na przykład na sam początek to, co tutaj zainwestowałem, no to jest w granicach 300 tysięcy.
No, każdy dysponuje jakby tutaj własnym budżetem, tak? Każdy szuka gdzieś tam sobie takich mniejszych sponsorów, no bo na większych to no niestety wiadomo, kto tych większych sponsorów w tej chwili w Zielonej Górze przejmuje, tak? Mamy dwa kluby, które tutaj walczą o to. Nasz jest małym klubem, ale no jak widać dajemy sobie radę i najważniejsze, że czerpiemy z tego zabawę i nawet jeżeli ktoś tam odstaje delikatnie sprzętem, nie wpływa to na tą zabawę, na którą tutaj wszyscy liczą. To znaczy 2 czerwca mieliśmy jechać do Rybnika, ale ze względu, że mają tam jakiś problem z murawą, są one przełożone prawdopodobnie na 15, także w tych dniach rozpoczniemy tutaj zawody. Tym bardziej, że w ostatnich dniach odbyły się takie zupełnie amatorskie zawody w Bydgoszczy na dochodzenie, gdzie tutaj już chłopaki reprezentowali nas.
Jest już jakaś zaplanowana impreza z konkretnym terminem tutaj w Zielonej Górze?
No niestety nie, z tego względu, że w tym roku też ta Ekstraliga się powiększyła do 10 drużyn. Jest nam ciężej znaleźć ten wolny termin, tym bardziej, że jak widać nakładają się terminy zaległych meczy, ale najbardziej prawdopodobnym jest końcówka sierpnia, kiedy ten terminarz jest najbardziej wolny, jest chyba drużynowy Puchar Świata i wtedy te zawody tutaj wstępnie rozmawialiśmy, ale nie ma takiej konkretnej jeszcze daty.